Profesor wizytuje w uzdrowisku, wygłaszając wykłady. Oprócz seksuologii posiada również specjalizację z endokrynologii i interny. Wielokrotnie z kuracjuszami uzdrowiska poruszał tematykę menopauzy i andropauzy. Od kilku spotkań porusza sferę życia intymnego. Jak sam przyznaje, na początku spotkania słuchacze czują pewne skrępowanie, ale wystarczy jeden dowcip, aby atmosferę rozluźnić.
Zaczynam wykład od takiego dowcipu. Może polecić w telewizji. Święty Piotr z Panem Bogiem patrzył na dół, na ziemię, jeden do drugiego mówi: słuchaj, a co to takie światełka na ziemi? No jak to co? Zdrada małżeńska. A taka łuna olbrzymia, szczawno w sezonie. I wtedy kuracjusze są zadowoleni i leci spokojny wykład. I pytania są różne. E, seksuologia też, hormony, a najgorsze pytania są takie. Panie profesorze, byłam u takiego i takiego lekarza, w takim i w takim mieście, czy on mnie dobrze leczy? Ja niestety uchylam się od takich odpowiedzi, bo gdybym na takie pytania potrafił odpowiedzieć od razu, to byłbym rabinem w Nowym Jorku, a nie tylko profesorem akademii.
Tematyka damsko-męska i seksualność to wśród starszego pokolenia Polaków wciąż temat tabu, a seks osób po pięćdziesiątce już nie dotyczy. Publikacje książkowe profesora Zygmunta Zdrojewicza i wykłady całkowicie przeczą tym tezom. Profesor uczy również mówić o seksie.
Tak, seksuolog w ogóle generalnie społeczeństwa jest postrzegany jako taki dziwak, który się nie zmieścił w medycynie i zajmuje się seksuologią. A skrót myślowy wielu, wielu pacjentów jest taki. Ja się wstydzę, a jeszcze gorszy skrót myślowy jest taki, że jak zaczynamy z pacjentami, głównie z pacjentami rozmawiać o seksie, to buźka jest czerwona, raz, że wstyd, a dwa, słownictwo. I te słownictwo jest straszne. I ja pierwszy w Polsce od dwunastu lat prowadzę wykłady dla studentów szóstego roku Akademii Medycznej pod tytułem Propedeutyka seksuologii. I pierwszy wykład to jest słownictwo medyczne. I ci studenci słuchają, jak się powinno mówić i tak dalej, i tak dalej, bo słownictwo w relacji pacjent-lekarz jest straszne, albo go w ogóle nie ma. Albo go w ogóle nie ma, bo ten biedny człowiek nie wie, co, co powiedzieć, czy to będzie dobrze, czy już na granicy przekleństwa, czy już na granicy tak zwanych brzydkich wyrazów. A jesteśmy w kraju takim, że słownictwo mamy duże, bogate, na każdy anatomiczny temat. Seksuologia jest oczywiście nadspecjalizacją. Problem robienia specjalizacji seksuologii jest taki, że po pierwsze w Polsce seksuologów jest około stu pięćdziesięciu tylko, ale to nie wszystko. Z tego połowa to uniwersytet, czyli psycholodzy, seksuolodzy. A lekarzy seksuologów w Polsce jest około osiemdziesięciu tylko.
Bo problem jest taki, najpierw specjalizacja, a potem nadspecjalizacja. I to jest egzamin specjalizacyjny po odpowiednich kursach. Ja jako konsultant wojewódzki prowadzę takie kursy, prowadzę egzaminy i tak dalej, i tak dalej. I to nie jest prosta specjalizacja, bo skrót myślowy jest taki. Seksuolog, czyli będzie pytanie o seksie, o wiagrze i tak dalej. A to oczywiście jest nieprawda do końca, bo większość spraw, które ja prowadzę w gabinetach i większość pacjentów, to nie jest starszy pan, który ma, mówiąc brzydko i po polsku, młodą laskę i ma z nią kłopot, tylko większość to są młodzi ludzie, transseksualiści, opinie sądowe i tak dalej, i tak dalej. Także seksuologia jest nauką interdyscyplinarną, bardzo szeroką i to nie jest tylko sfera seksu, ale również więzi międzyludzkich i wszystko i wszystkiego, co się naokoło dzieje.
Tej tematyce profesor Zdrojewicz poświęcił wiele publikacji, w tym trzy książki: Miłość, hormony i seks, Tajemniczy świat kobiecego orgazmu oraz Księga związków, podrywu i seksu dla mężczyzn.